Maksymalna produkcja dzienna w tym miesiącu pozytywnie zaskakuje. Minimalna negatywnie, a NIBE wypuściło już trzy firmware'y do pompy ciepła. Zapraszam. Patrząc na prognozę pogody, minimalna i maksymalna produkcja nie powinny się zmienić do końca miesiąca, bo będą takie średnio pochmurne dni, więc ani nie będzie mniej niż minimum, które zanotowałem, ani podejrzewam nie będzie więcej niż maksimum. Dlatego te wyniki nie powinny się zmienić już do końca miesiąca. Minimalna produkcja sześć i pół kilowatogodziny, niby mało, ale tak naprawdę taka produkcja w grudniu byłaby blisko maksimum, więc być może nie jest tak źle. W ten dzień po prostu cały czas padał deszcz, niebo było zachmurzone. Był to piętnastego kwietnia, a maksymalna produkcja pięćdziesiąt pięć przecinek osiemdziesiąt dwa kilowatogodziny. Dużo, zaskakująco dużo. Ogólnie podejrzewam, że być może uda się w ciągu roku przekroczyć sześćdziesiąt kilowatogodzin dziennej produkcji, ale że w kwietniu udało się prawie pięćdziesiąt sześć kilowatogodzin, jestem zaskoczony. Na wykresie widać, że prawie przez cały dzień było bezchmurnie i świeciło mocno słońce. I taka produkcja osiemnastego kwietnia w Bydgoszczy, a siedemnastego nie było też gorzej, bo też ponad pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin, a widać, że czasem słońce całkowicie zachodziło za chmury i niebo było zachmurzone. Poza tym w dni, kiedy było na przykład pół dnia pochmurnie, też produkcja zaskakująco wysoka. Tu widać, że do, do południa niebo było bezchmurne, a później pojawiły się chmury, a mimo, mimo to ponad czterdzieści sześć kilowatogodzin. W inny dzień jeszcze bardziej zachmurzone niebo i też powyżej trzydziestu sześciu kilowatogodzin. Tutaj znowu z rana zachmurzone niebo, a po południu bardziej słonecznie i też trzydzieści osiem kilowatogodzin, także mimo tego, że czasem niebo jest zachmurzone, to produkcja jest zaskakująco wysoka. Jak to wygląda w miesiącu? Tak naprawdę było tylko trzy dni poniżej zakładanej średniej produkcji, trzy dni powyżej pięćdziesięciu kilowatogodzin, osiem dni powyżej czterdziestu kilowatogodzin, także, także nieźle, ale patrząc na to, jaka jest prognoza pogody, być może nie uda się przekroczyć wyniku z marca, bo w pozostałej części miesiąca ma być pochmurna pogoda, więc tutaj produkcja może być niższa i możliwe, że nie uda się przekroczyć dziewięćset osiemdziesiąt jeden kilowatogodzin z marca. Liczyłem, że przekroczymy tysiąc, ale być może to się nie uda. Zobaczymy. A muszę powiedzieć, że jestem pozytywnie zaskoczony tą dzienną produkcją. Nie spodziewałem się, że w kwietniu przekroczy pięćdziesiąt, a nawet pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin w ciągu dnia. Jeśli chodzi o pompę ciepła, to ostatnio nagrywałem filmik odnośnie problemów z przepływem i pojawiły się aż trzy upgrade'y firmware'u w ciągu niecałych dwudziestu dni, z czego jeden z tych upgrade'ów w ogóle nie jest wypisany w changelogu do firmware'u.
więc wygląda to trochę dziwnie. W pozostałych są informacje, jakie są zmiany i żadna z tych zmian nie wygląda, żeby dotyczyła czujnika przepływu albo czegoś związanego z przepływem, ale w jednym z firmware'ów jest informacja, że zostały usunięte problemy z wejściem B T jeden. Czujnik przepływu ma nazwę B F jeden, ale być może jest to to samo wejście i rzeczywiście był jakiś problem w tym firmware'ze, który był wgrany w marcu. Z ciekawych informacji odnośnie update'u firmware'u widzę, że pojawiła się opcja ustawiania taryf w konfiguracji pompy, co mogłoby pomóc optymalizować koszty zużycia energii, ale w menu nie znalazłem jeszcze tej opcji, więc być może dotyczy to tylko smart controllerów z serii S M O. Dziwne jest, że były trzy update'y firmware'u, a tylko dwa są odnotowane na stronie NIBE, tak jakby chcieli coś ukryć. Ale najważniejsze jest to, że pompa działa poprawnie po ostatnich update'ach i nie ma już problemu z przepływem. To tyle na szybko informacji z mojego świata P V i P C. Niedługo miesięczny update, który pewnie będzie opóźniony o kilka dni, bo jest długi weekend. Dzięki.